Moi drodzy, rozważamy o Bożej miłości, która w naszym życiu jest obecna. I chcemy dzisiaj powiedzieć taką krótką konferencyjkę na temat parafii jako miejsca doświadczenia tej Bożej miłości. Otóż niedawno Stolica Apostolska wydała dokument Nawrócenie duszpasterskie wspólnoty parafialnej w służbie misji ewangelizacyjnej Kościoła. Duszpasterskie nawrócenie, to znaczy nawrócić się, no to rozumiemy, zmienić sposób myślenia, a później sposób postępowania. Papież wzywa, byśmy się nawrócili jako wspólnota parafialna. No to nie jest tylko do Tarnowca skierowane <laughs> pismo, tylko to jest do całego Kościoła. Więc jak zwykle jesteśmy w awangardzie Kościoła i pracujemy nad tym odnowieniem naszego życia parafialnego. Przy czym jak on to rozumie? To nawrócenie, czyli zmiana myślenia, tylko że przywykliśmy mówić, że nawrócenie to jakoś dotyczy, nie wiem, jakichś dwóch, trzech grzeszków z zakresu konfesjonałowego i sprawy zamiatamy. Tymczasem tutaj jest taka definicja ładna, takie sformułowanie nawrócenie duszpasterskie, czyli zmiana sposobu życia duszpasterstwa parafii. Nawrócenie, czyli wrócenie do tego pierwotnego, które Kościół i Pan Bóg wymaga od naszej wspólnoty. I jeszcze jest dodane w służbie misji ewangelizacyjnej Kościoła. Otóż chodzi o to, że to my jako parafia jesteśmy ewangelizatorami. Nie biskup, nie ksiądz, nie misjonarze, tylko my jako parafia. Oczywiście tu jest i biskup, bo biskup jest naszym pasterzem, i proboszcz ze współpracownikami, bo proboszcz jest pasterzem własnym swojej parafii, i wspólnota. My jako wspólnota misjonujemy, czyli głosimy Ewangelię, dobrą nowinę. Potem takim opowiastce na początek chciałbym, żebyśmy zastanowili się nad tym tak konkretnie, co to by miało znaczyć. Jest taka rzecz, mianowicie Bóg nas kocha, Jemu na nas zależy. To ogólna myśl, prawda, którą wiemy i którą sobie przypominamy. I w związku z tym, że nas kocha, to stawia wobec nas jedno podstawowe przykazanie. Ktoś może powiedzieć, jakie tam nawrócenie? Jest przykazanie, wiadomo jakie jest przykazanie. Przykazanie jest yy, ten. Kochaj Boga całym sercem, całym rozumem, a bliźniego jak siebie samego. Tak. Bóg mnie obdarza miłością i oczekuje, że ja w zamian też będę Go kochał. Oczywiście to, jak dzisiaj liturgia słowa będzie mówić, to się musi przejawiać w sposobie działania, a nie tylko w ładnych, okrągłych słówkach. I w tym roku my też w parafii naszej rozważamy w sposób szczególny tajemnicę Bożej Miłości. A więc zatrzymajmy się nad tym tematem parafii i zadajmy sobie pytanie, czym jest tam parafia, czy ona w ogóle jest nam potrzebna.
I jak się ma ta przynależność moja do parafii, a sprawa miłości Bożej? Trzeba zacząć od słów Ojca Świętego, który mówi bardzo ciekawą rzecz i to mnie niezwykle inspiruje i wydaje mi się, że na to powinniśmy zwrócić uwagę, rozważając o życiu parafii i o naszym duchowym życiu. Mówi Ojciec, tak, Ojciec Święty tak. Jeśli coś ma wywołać święte oburzenie, niepokoić i przyprawić o wyrzuty sumienia, czyli jeśli jest coś takiego, co powinno nas niepokoić, to, powiada, niech będzie to fakt, że tylu naszych braci żyje pozbawionych siły, światła i pociechy z przyjaźni z Jezusem Chrystusem, bez przygarniającej ich wspólnoty wiary, bez perspektywy sensu życia. A więc dalej mówi tak, mam nadzieję, że zamiast lęku przed pomyleniem się, będziemy się kierować lękiem przed zamknięciem się w strukturach dostarczających nam fałszywej ochrony, lękiem, który czasami paraliżuje, lękiem, będziemy uciekać od tego lęku, który paraliżuje. Mówi dalej tak. Nie możemy się czuć spokojni, gdy obok nas znajduje się zgłodniała rzesza ludzi. I jak Jezus powtarzają, Jezus nam powtarza bez przerwy, dajcie im jeść. To on przywołuje ten przykład biblijny, nie, że ludzie głodni chcą jedzenia i ludzie chcą Jezusa, ludzie chcą miłości, ale oni chcą, i kto ma im dać, to my, parafia. My jako parafia. I tu się pojawia niezwykle ważne pytanie, czy rzeczywiście, rozważając te słowa, których on mówi, czy parafia jest przygarniającą wspólnotą wiary? Czy ja doświadczam tego w parafii, w tej wspólnocie, tego, tego ciepła, że jestem przyjęty, że to jestem przyjęty do wspólnoty, to jest wspólnota wiary. Czy w tej wspólnocie znajduję to, co jest siłą, światłem, pociechą, czyli Jezusa Chrystusa? I czy ta wspólnota taką jest, że ktoś z zewnątrz wchodząc, albo sam jak niedawno zostałeś członkiem tej parafii, przyjechałeś, przeprowadziłeś się, zacząłeś świadomie żyć wiarą, albo spróbujmy sobie wyobrazić kogoś z zewnątrz wchodzącego do tej naszej wspólnoty i, i zastanówmy się nad tym, czy rzeczywiście my jako wspólnota parafialna dajemy tym ludziom to doświadczenie spotkania z przyjacielem Jezusem.
Odpowiedzi pewnie różne będą i na różnym poziomie. Na pewno, na pewno wspólnota parafialna daje doświadczenie spotkania z Bogiem, możliwość, bo głosimy słowo, bo, bo się gromadzimy wokół ołtarza. Natomiast ten temat w ten sposób postawiony też dużo daje do myślenia. Dużo daje do myślenia i niekiedy jest w nas taka obawa, czy, czy taka troska o Kościół, o parafię. W ten sposób ten, tą troskę chcemy przejawić, że myślimy, że trzeba ją zorganizować. No, organizujemy tą parafię, tą naszą wspólnotę, najczęściej oczywiście językiem, mówimy, co kto mógłby zrobić, ale czasami osobiście w tym uczestniczymy. No niekiedy nasze zaangażowanie sprowadza się do spraw albo zewnętrznych, czyli najlepiej by było, żebyśmy funkcjonowali jak, nie wiem, urząd gminy, zajmowali się chodnikiem, ewentualnie chodnikami wokół kościoła, nie? Pięknymi jakimiś budynkami, renowacjami, odnowieniami i tak dalej. I to by było wyznacznikiem prawdziwej wspólnoty, a później byśmy opowiadali o tym, jak to u nas jest pięknie. Albo ewentualnie, żebyśmy byli tak fajnie zorganizowani, żeby to wszystko latało, jak w dobrej korporacji. Na pewno to są rzeczy potrzebne. Ojciec Święty mówi, że na przykład budynek kościoła jest symbolem tej wspólnoty, więc on powinien być piękny, nie? No ale jak już kiedyś podawałem przykład, to są piękne ciuszki złej i brzydkiej żony. Więc trzeba też dbać o to, żeby ona była piękna i dobra. I wtedy jeszcze, żeby miała ładne ciuszki. Bo niekiedy gubimy to, co jest najistotniejsze. A najistotniejsze w życiu parafii jest doświadczenie miłości Bożej. To jest wspólnota, w której my mamy doświadczać miłości Bożej i na tym się nie zatrzymamy. I my jako wspólnota mamy doś- pomagać doświadczać innym yy, miłości Bożej. Oczywiście, gdy mówię te słowa, nie wiem, czy wy myślicie, ja myślę też o tych naszych zwyczajnych, bo wspólnota parafialna przecież składa z, z nas, mieszkańców tej ziemi, o tych naszych zwyczajnych sprawach, trudnościach, o naszych plotkach, uprzedzeniach, podejrzliwościach, niechęciach, yy, różnych złościach, czasami wielopokoleniowych, przemądrzałości, pysze i tak dalej. I ktoś może, gdy tak sobie to wszystko złoży razem, pomyśleć, że to jest w ogóle nieosiągalne. To jest nieosiągalne. Nieosiągalne to jest, czy, czy osiągalne, albo mało osiągalne, trudno osiągalne, gdy będziemy na to patrzeć, na wspólnotę parafialną tylko jako organizację, czyli to jest takie koło y, przyjaciół katolickiej religii. To wtedy rzeczywiście w niektórych organizacjach y, się jest, a później jak nas zaczynają wkurzać, to się wypisujemy z tej organizacji i koniec.
Natomiast tutaj my się gromadzimy wokół Jezusa. To, to pewien taki paradoks, nie paradoks, po prostu istota sprawy jest w tym, niekiedy sobie nie uświadamiamy, że normalna parafia, normalne życie parafialne, jak nie wbudujemy tego, i to każdy z nas, proboszcz i każdy z nas, jak sobie w głowie nie pobudujemy najgłębszej tajemnicy, tej mistyki naszej wiary, że Jezus jest głową i tu doświadczamy Jego miłości i jeden dla drugiego mamy być tą przestrzenią, przez którą Bóg nas obdarza miłością, to my nie budujemy prawdziwego Kościoła. To my budujemy towarzystwo sympatyków niedzielnej mszy świętej. Natomiast tradycji katolickiej, czego nie bądź, ale nie żywego Boga. To jeżeli ktoś nie ma osobistego doświadczenia Bożej miłości, to znaczy każdy ma, bo jesteśmy, tylko jakoś nie zastanowił się nad tym, nie, nie otworzył się na to doświadczenie Bożej miłości, no to oczywiście dla niego to będzie brzmieć jak sporo słowa, to będzie wyglądać jednoznacznie, jednakowo, podobnie. Natomiast problem polega na tym, że ładnie to zresztą papież mówił, że parafia powinna być przygarniającą wspólnotą wiary. To takie proste pytanie. Czy my jesteśmy przygarniający, a mnie nikt nie przygarnuje? Moi drodzy, na przykład o, to nie tylko czy mnie, przygarn- mnie ktoś przygarnął. No i na przykład o, ja jestem nowym proboszczem. No to tak między nami dziewczynkami. Pierwszy rok to się usłyszałem więcej chamstwa i agresji, podejrzliwości, złośliwości i takiego odpychania niż normalnej życzliwości. Jeśli to policzyć, podzielić i zważyć, tylko ja już jestem duży chłopiec i mam twardą tą skórę. Ale taka prosta sprawa. I to nie jest moje płakanie, tylko tak sobie rozmawiamy dojrzale, nie? Po roku, jak już się troszkę obszczelali, wszystkie emocje wyplysnęły, no to już tak spokojniej. Już jest dużo normalnej takiej ludzkiej życzliwości. To jest nowy człowiek wchodzący, jak jest przyjęty. Więc ja wam daję świadectwo, różnie byłem przyjęty jako nowy człowiek. A wchodzę tutaj, nazwijmy to z urzędem, wchodzę tutaj z różną sławą. To co, jak się w naszej wspólnocie, ja zadaję pytanie, jak się w naszej wspólnocie czuje nowy człowiek? Jakaś synowa twoja, która tu przyjechała, ale se przywiózł skórę jakąś taką. Tak to wygląda? Czy to wygląda jak radość? O, jak pięknie nasz parafianin znalazł, pokochał, daj Boże, żeby coś z tego było.
To chrześcijaństwo, ono nie będzie się gdzieś rozbijało, moi kochani, o jakieś takie pobożne stękania, tylko to jest bardzo, bardzo konkretna rzecz. Albo przyjmujemy tych, którzy się nam podobają. Jak nam się nie podoba, to nie przyjmujemy. Ja jeszcze nie znam tu niuansów. Kiedyś wyćwiczę niuanse, to jeszcze pośmiejemy, yy, kogo my nie lubimy, bo nie wiem, czy nie lubimy Jasła, czy nie lubimy Krosna. Generalnie tak zwykle jest, że się nie lubi tych sąsiadów, <laughs> więc, więc kogo? Czy między sobą się nie lubimy? Znam księży z okolic, którzy mówią, że czasami problemem jest to, że parafia się składa z wielu wiosek i między nimi jest rywalizacja i, i dużo złości, takiej głupiej, pustej. Więc my nie myślmy sobie, że budowanie wspólnoty wiary i doświadczenie miłości będzie polegać na składaniu rączek i pobożnych stękaniach. Tylko ono będzie polegać na tym, że w imię Jezusa Chrystusa, który jest między nami, w imię tego, że ja chcę, żeby ten człowiek spotkał go tutaj, żeby on ze mną stał przed Panem, żeby też Jego Bóg dotykał miłością także przeze mnie, w imię tego ja się czasami po prostu zamknę. Ja czasami powstrzymam swój komentarz, bo mnie tak kipi to, tak we mnie to się chce powiedzieć. Tak można przecież fajnie wyśmiać. Przecież można ją tak obezwać, bo ona rzeczywiście do, kur, do kury podobna, czy do kogo tam. No można, tylko po co? Tylko po co? Więc nie myślmy sobie, że, że jakby są dwa światy. Świat prawdziwy, gdzie się, gdzie się trzepie kasę, gdzie się oszukuje, kombinuje, osądza, plotkuje i podejrzewa. I świat pobożny tutaj nie ma tak. To wtedy jak ktoś wchodzi i widzi pobożne miny nasze, piękne słówka nasze, a na ulicy spotyka się z agresją, jadem i nienawiścią, no to widzi, to, to tak robi, o, wstrząsa, żeby się od tej y, obłudy, żeby się do niego w ogóle nie przykleiła. Oczywiście to nie dotyczy naszej parafii, bo my się staramy jak możemy, ale jako proboszcz powinienem na tego typu <laughs> rzeczy zwracać uwagę. No, no jesteśmy ludźmi, to, to, to nie jest tak, że wszyscy są od początku doskonali i, i że zawsze są doskonali. To każdy za sobą patrzy i jeszcze jako wspólnota powinniśmy także patrzeć. I tutaj bardzo ładnie papież mówi, że parafia powinna być taką wspólnotą, bo my mamy na przykład, przypomnijcie sobie, jak wygląda rozmowa o tych, co słabo chodzą do kościoła, o starych komuchach, o starych pijokach, o jakichś tam rozpustnikach i jeszcze o tych, co nas po prostu wkurzają, albo takich lekko nie całkiem. Jak wygląda rozmowa od nich? Czy my czasami nie jesteśmy taką wielką ciężarówką, śmieciarką, wszystkich ich na kupę zbieramy i w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego na śmieci ich wysypujemy? Ja mówię o rozmowy, o sposób oceniania, nawet o to, że nie dajemy szansy. Na przykład jest jeden taki misiu, yy, no widać, że zmarnowany życiem, ale widzę, że niekiedy pojawia się w kościele.
Ja się cieszę. Myślę, może Pan Bóg będzie przez te jego pojedyncze wizyty coś zrobi w jego sercu. No ale to trzeba mieć wiarę, żeby takie rzeczy widzieć. Przy czym trzeba mieć wiarę nie w to, bo my się mylimy jeszcze w jednym momencie, że my wierzymy w to, że, że ten dziad się nawróci. To my nie wierzymy w tego dziada. My wierzymy w Boga, który go dotknie. Bo każdy z nas jest takim dziadem. I wierzymy, w, no wy to nie, ale wielu z nas jest takimi <laughs> grzesznikami. Boga, który go dotknie miłością i ta miłość go przemieni. Przy czym Boga, który go dotknie nie z tej figury Boga Ojca, ale moją i twoją ręką go dotknie. No tak wygląda. I moi drodzy, w parafii, i pan, ładnie papież to mówi, to jest wzruszające, że nie możemy żyć spokojnie, gdy tylu naszych braci nie znajduje tego, co my tu znajdujemy. Z tego, że jesteśmy przyjaciółmi Jezusa, siłę, siłę, żeby codziennie być człowiekiem, światło, żeby w tej ciemności codziennych trudów widzieć, dokąd idę, pociechę, bo czasami nie, nie wesoło. Wszystko my tu to znajdujemy. Jak nie znajdujemy, to albo nie bierzemy, a jest nam dane, no albo coś nie gra z naszą wspólnotą parafialną. I to jest jakieś takie wyzwanie do nas, żebyśmy, żebyśmy rzeczywiście byli tą wspólnotą, która świadczy o miłości. Boża miłość, którą doświadczamy, powinna się rozlewać między nami. Przy czym zaznaczam, nie chodzi o jakąś pobożną stękanologię, tylko zwykłą ludzką akceptację, cierpliwość, życzliwość. Spod... Na koniec pamiętam, w seminarium narzekaliśmy, mój mądry profesor od Biblii, no jak to klerycy i młodzi, nie napaleni życiem. E, to rektor to, e, to przełożeni to, no jak to, no ja oczywiście zaufania do swojego profesora mówię mu, że no właśnie, no to, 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 to i coś tam opowiadam. A on mi mówi, stary mędrzec mi mówi, słuchaj, a czego ty myślisz, że on chce źle? Po prostu rozwalił system. Właśnie. Problem jest w tym, jak ja myślę. Jak on chce źle, no to chce źle, no to trudno, to mu trzeba pomóc, żeby chciał dobrze. Ale czy nie jest tak, że ja sam wnoszę taką ciągłą podejrzliwość, zamknięcie i nie, nie ma we mnie tego światła, tej radości, tej nadziei. I nie mówmy, że ludzie są, bo ludzie to są w Jedliczu, czy w Jedliczach, nie wiem jak się to odmienia, zawsze się mylę. Ludzie to są w Czeluśnicy, ludzie to są w Szebniach. To sobie możemy się zastanowić, jacy tam ludzie są. My budujemy tą wspólnotę. I nie tylko proboszcz. My budujemy tą wspólnotę. No i coś by jeszcze pasowało ciepłego powiedzieć, bo tak za ostro brzmi, więc um, przytulam was cieple, ciepło.